Co, dzień przed ślubem, piątek. Co my robiliśmy w piątek?
No.
Pompowaliśmy balony. Tak, pompowaliśmy balony. A po balonach mieliśmy próbę w kościele.
Yy, ta, tak, yy, znaczy ta próba to wyglądała tak, że jej nie było.
Pamiętasz?
Poszliśmy tylko do spowiedzi.
I w piątek rano z moim tatą robiłam tort?
Tak.
Tak, robiliśmy tort z moim tatą i z moją przyszłą szwagierką. Bratową. <laughs> Z moją przyszłą bratową dekorowaliśmy nasz tort. To było w piątek rano. Co ty ze świadkami?
To był w sumie mój chyba najbardziej przepracowany dzień yy, związany z przygotowaniami wesela. Z Michałem i z Łukaszem my cały czas jeszcze dopinaliśmy ostatnie, ostatnie rzeczy. Yy, jeździliśmy, wiadomo, odebrać kwiatki, ale też zapomnieliśmy o kilku rzeczach, które musieliśmy dokupić. No i tak zeszło się nam do godziny trzynastej.
Wówczas, gdy faceci pracowali, ja z Olą i z Katarzyną siedzieliśmy u fryzjera i u kosmetyczki. Do samej godziny niemalże czternastej.
Ja tak naprawdę ocknąłem się w drodze, gdy Kasię prowadził tata do ołtarza. I tak dopiero zrozumiałem, co się tak naprawdę dzieje.
Ja nie pamiętam kazania. Ja wiem, kto mówił kazanie, <laughs> ale nie pamiętam kazania.
Ja pamiętam początek i koniec kazania. Ja miałem jeden stre- taki stresujący moment podczas składania przysięgi. I był taki, jest taki jeden moment tej przysięgi, kiedy ksiądz mówi dość dużą, dość dużą treść i bałem się, że nie powtórzę tego do, dokładnie.
Mi się tylko łezka wokół zakręciła.
Strażacy, Kompania Honorowa Szkoły Głównej Służby Pożarniczej.
Strażacy.
To byli koledzy o trzy lata młodsi ode mnie.
Strażacy.
Teraz y, mieszkamy niedaleko siebie, bo ich kompania i moja kompania, czyli te budynki mieszkalne, y, to jest to samo i dlatego znamy się, znamy się bardzo dobrze.
No to, a to jest nie...
To większość tych kolegów, y, którzy tam byli, y, to moi koledzy również z drużyny siatkarskiej. Spodziewaliśmy się gości, że już będą czekać na sali. Y, okazało się, że, że czekają przed.
Troszkę na nas czekali przed kościołem.
Y,
Przepraszamy.
E, ja mogę powiedzieć coś takiego, że e, na początku przestraszyliśmy się, że w sukience nie damy rady zatańczyć pierwszego tańca. I tak po cichutku wyszliśmy w trakcie obiadu, jeszcze zanim orkiestra zwołała gości na salę i w barze, tak, w barze w domu weselnym we Fraszce <laughs> przetańczyliśmy nasz pierwszy taniec.
Chodziło szczególnie... Znaczy tak w sumie to tylko niektóre figury.
E, tylko niektóre elementy, czy w ogóle wyjdą, tak?
Tak, czy nam się uda w ogóle, czy uda mi się Kasię podnieść w sukience, czy uda nam się pewien obrót. To takie mieliśmy swoje problemy.
Tak, to, to były takie obawy, ale chyba wyszło.
A sama zabawa to bardzo szybko nam to całe wesele, całe to przyjęcie minęło.
Cieszymy się, że goście bawili się od początku do końca. Od początku do końca była pełna sala. Impreza skończyła się chyba dopiero po szóstej?
Po szóstej, tak.
Tak, już my nie chcieliśmy tańczyć ani nic, ale zespół nam grał.
Ostatni zespół nam grał, goście jeszcze chcieli się bawić, więc było bardzo sympatycznie.
Goście jeszcze chcieli się bawić, więc było sympatycznie.